Powiem szczerze, nie znam nikogo, kto lubi myć ten typ dachówki. Nienawidzę myć tej dachówki. Wkurza mnie ona niesamowicie. Ale to nie znaczy, że nie ma efektu. Ba, wyszło całkiem ładnie. Dodatkowo odgrzybiłem powierzchnię Tenzi Mossem i wymyśliłem patent z butelką. Ej, wygląda, jakbym to wyciągnął ze śmietnika. Zobaczcie. Jako że miałem jeszcze chwilkę czasu, umyłem bezpłatnie plac przed domem. Chcesz zdobyć kubek z logo Dominik Maluje? Strzel w komentarzu, jaką miał powierzchnię. No muszę to umyć. Hej, witam was, tutaj Dominik. Dzisiaj myjemy sobie dachóweczkę. Tak to wygląda. Zlecenie niezbyt duże, natomiast na pewno czasochłonne. Już wam pokazuję dlaczego. Zobaczcie, tutaj mamy skos. I dość wysoko. Z tyłu jeden wielki dołek. No i też niezbyt wygodnie. I z boku taki skos, że też niczego nie postawię. Ale chociaż z przodu jest nieźle, nisko. Także nakładamy płyn i myjemy. Nienawidzę myć tej dachówki. Wkurza mnie ona niesamowicie. Ze względu na to, że ona ma pełno takich, wiecie, fali, przetłoczeń i uwierzcie mi, chlapie cały czas. Jestem cały przemoczony od stóp do głów, pomimo tego, że mam przeciwdeszczowe ciuchy. I co jeszcze miałem powiedzieć? Aha, założyłem sobie oksy na chwilę, bo wszystko leciało mi do buzi, do nosa, do oczu, no ale za 2 sekundy już nic nie widziałem. Więc idę przynajmniej po maskę, żeby tego dziadostwa nie wdychać, bo jest tych glonów tutaj dużo. No i jedziemy kolejną część.
Mamy umyte wszystko z przodu i została nam tylko ta część, a wszystko to,
A wszystko to, bo ciebie kocham.
co czasochłonne zostało umyte, czyli dwie jaskółki z przodu i dodatkowo te ścięcia, więc ja zmieniam ciuchy, wychodzimy i jeszcze będę miał dla was i dla pani właścicielki małą niespodziankę, ponieważ tak wiecie, w bonusie umyjemy sobie kawałek takiego placu z przodu, bo widać, że ktoś tam coś chciał, coś tam ktoś wymęczył, ale ten efekt nie jest fajny, więc jeszcze tak wiecie, jako taki bonusik umyjemy przód, więc poczekajcie do samego końca. Ja wyskakuję na dach. Mycie zakończone i będziemy za chwilkę sobie odgrzybiać, więc Tenzi Moss jest już wyciągnięty, lejek i pianownica, ale mam szatański pomysł na delikatny tuning pianownicy, więc tak, to odpinamy. Przyniosłem sobie taki oto wężyk, wpinamy go w to miejsce, wyciągnąłem taką butelkę i nalejemy sobie tutaj płynu, włożymy w to i to będzie nasz pojemnik na pianownicy. Głupio wygląda, nie mam zielonego pojęcia, czy zadziała, ale zobaczymy. Nakładamy. Kolejny etap to jest to, o czym wam mówiłem, czyli przemyjemy pani właścicielce kawałek takiego placu. Zobaczcie, widać, że ktoś to chciał umyć, pewnie jakąś domową myjką. Widzicie takie paski? No to jest takie no, zgwałcone, nieumyte. A zobaczcie, do jakiego stopnia jeszcze będzie można doczyścić i to dosyć szybko. Mam nadzieję, że widać. Więc nakładamy sobie płyn, doczyszczanie kostki 1, czapka, bo jesteśmy w słońcu. I w międzyczasie może zanim pani właścicielka przyjedzie, to już to będzie umyte. Więc przynajmniej podziękujemy i odpłacimy jakoś za obiad, bo już to będą dwa obiady w 2 dni. No i zobaczcie. No muszę to umyć. Muszę. No i patrzcie. Niby czyste, a da się jeszcze doczyścić. Chyba nic nie widać, ale dajemy sobie 60 stopni.
Spłukiwania nie było za dużo. Zobaczcie, tutaj już przesycha. Nie ma żadnych przejść ani smug. Wyłączam myjkę, składam narzędzia, składam ten cały majdan i uciekam do domu. Widzimy się za tydzień, więc dzięki za dzisiaj, trzymajcie się, cześć.